Ach, znów być dzieckiem. Pamiętasz? <laughs> Pierwszy eksperyment. Wiedziałem, że spróbujesz. No, no, no. I pierwsze graffiti. Ciekawe, czy rodzice też będą tacy dumni, co?
Pierwszy koncert! Specjalnie dla sąsiadów!
Pierwsza lekcja nurkowania. 12 sekund? Brawo! Ach, pierwsza miłość. Pierwsza gwiazdka? Wiele dzieci dopiero w wioskach SOS obchodzi pierwsze święta. Wejdź na dziecisos.org i podaruj święta dzieciom, które jeszcze ich nie znają.
A ty? Kiedy ostatnio robiłeś coś po raz pierwszy?